Dzień dobry kochani, słuchajcie, robimy sobie tarocik tygodniowy tutaj. Zobaczymy, co nam wyjdzie. <laughs> Powiem tak, kochani, to będzie dobry tydzień, tak? <laughs> Miejmy nadzieję tutaj. Wiecie, jak to w życiu jest, nie? Zawsze coś nie tak i tak dalej. Będzie oczywiście w dwóch częściach, na YouTube będzie w całości, więc jak coś, czasóweczki tutaj, czasóweczki, takie rzeczy, to są w opisie, tak, kochani? Robię, piszę to, także nie szukajcie czasówek, tylko zajrzyjcie po prostu w opis, tak, filmu albo na YouTubie tutaj. A jak chcecie, kochani, zweryfikować tutaj to, co was tyczy typowo, to indywidualnie na priv i coś po prostu tutaj wybierzemy, zrealizujemy. Baranek oczywiście jest pierwszą tutaj osobą, pierwszą opcją generalnie. O Jezu, jakie to są karty. Baranek jest tutaj pierwszą opcją na pierwszy ruszt. O, długopis mi nie pisze. Już problem. Dobra, słuchajcie, baranek. W tygodniu możecie mieć agresję, irytację, wkurzać was może jakiś mężczyzna tutaj, tak? Lub to jest trochę konflikt władzy, frustracja, nienawiść, agresja, taki trochę despotyzm, konfliktowość, frustracja, przemęczenie, nerwy bardzo duże to się mogą pojawić. Problem z jakimś mężczyzną tutaj, tak? Lub w ogóle, że na przykład, nie wiem, kogoś poznacie, jak ktoś na przykład chce tylko romans tutaj, tak? Chce mieć coś takiego, albo za dużo oczekujecie od życia i możecie po prostu nie zrobić tyle, ile byście chcieli, tak? W sprawach pracy czy finansów macie spełnienie, macie radość, to jest karta kochanków, w niektórych to może być romans w pracy lub generalnie tutaj fajne układy, relacje z otoczeniem, nowe decyzje, nowe możliwości, nowe projekty, podjęcie ważnej, bardzo fajnej decyzji tutaj. Generalnie miła, troskliwa, fajna atmosfera tutaj. Fajne mogą być układy, tutaj kontakty, jeśli chodzi o sprawy materialno-zawodowe, więc to jest super. W sprawach miłosno-partnerskich jest szansa na randkę, spotkanie, poznania kogoś tutaj, tak, dobry tydzień do emocji, do uczucia, do ognia, do entuzjazmu. Trochę to może być taki konflikt, że być może po prostu jesteście w relacji, która nie spełnia waszych oczekiwań, pojawia się nowa relacja tutaj, tak. Pod kątem miłosnym tutaj to jest naprawdę bardzo dobry po prostu tydzień, tak, bardzo satysfakcjonujący. W tle macie jakieś zwycięstwo, świętowanie, radość, impreza, jakaś rozrywka. Niektórzy mogą poznać jakąś przyjaciółkę, przyjaciela tutaj nawet przez pracę, nawet przez sferę zawodową tutaj, tak, z kimś może być spotkanie. W miesiącu możecie trochę jednak nie nadążać za różnymi po prostu sytuacjami. Mogą być drinki, imprezka, tutaj coś ciekawego, tutaj tak, zabawa, rozrywka w tym tygodniu i dużo jakichś fajnych, kreatywnych pomysłów tutaj tak, że otwieracie się na nowo w relacjach czy w sprawach zawodowych i to może być po prostu tutaj bardzo akurat na korzyść. Jeśli chodzi tutaj o byka, byk, słuchajcie, wy w sferze miłosno-emocjonalnej macie tutaj kartę jakiejś osoby tutaj, tak? To może być nowa osoba na waszej drodze, to może być wsparcie emocjonalne od osoby, z którą jesteście w związku, jest jakieś pogodzenie, dogadanie się tutaj, tak? I to jest karta jakiejś otwartości, bezpieczeństwa, zadowolenia tutaj, tak, klarowności, tak, że wiecie, na czym stoicie w tej sferze uczuciowo-miłosno-emocjonalnej, tak? To może być dla was bardzo dobre, bardzo korzystne.
W sprawach tych zawodowo-materialnych macie tydzień na plus, jest to spokojne, rozsądne, zrównoważone takie planowanie wszystkiego, więcej spokoju, wytrwałości tutaj, tak, satysfakcji, chęć jakiegoś rozwoju, podnoszenia swoich kompetencji, tak, zadowolenia tutaj również się może pokazywać. To jest bardzo okej. To może być też dobry tydzień na oszczędzanie po prostu, tak, czy edukowanie się pod jakimś kątem i to może być po prostu bardzo też super. Niespodzianką jest tutaj przebojowość, inicjatywa, jakaś kobieta tutaj, jakiś power, entuzjazm do działania, że ktoś was do czegoś zmotywuje, albo wy się za coś zabierzecie tutaj, tak, lub po prostu przełamiecie jakąś rutynę, postawicie bardziej na odwagę tutaj, tak, jakąś sprawę doprowadzicie do szczęśliwego końca. U niektórych jakaś kobieta może grać za bardzo pierwsze skrzypce. W energii ogólnej macie jakieś, co ciekawe, mimo wszystko niezadowolenie, nieuczciwość w relacji albo potrzebę romansu tutaj, tak? No być może jedziecie na dwa fronty na przykład, tak? To może być problem, albo jest potrzeba jazdy na dwa fronty. Niektórzy mogą mieć wrażenie, że niby wszystko jest, że macie bezpieczeństwo, tak? Stabilizację w uczuciach, macie spokój, macie wszystko ogarnięte w sprawach po prostu tutaj też zawodowo-materialnych, ale możecie być niezadowoleni, mieć wrażenie, że stoicie w miejscu i nie tego życia po prostu chcecie, nie tego potrzebujecie, tak? Główną kartą na ten tydzień jest smutek, byle jakość tutaj, tak? Być może chęć do jakiejś zmiany rutyny, wyjazdu, z kimś może być kontakt trochę słaby, bardziej powierzchowny tutaj, tak? Byle jaki. I tutaj po prostu możecie mieć takiego smutka, tak? To jest często po prostu rezygnacja z jakichś planów tutaj, tak? I trochę nadal takie po prostu niezmienianie swojego życia i stanie po prostu w miejscu i takie dołowanie się tutaj w tym wypadku. Jeśli chodzi o bliźnięta, bliźnięta, co my tu mamy? O, proszę, tak się kochani zdezorientowałem na chwilę, bo ktoś mi coś napisał dziwnego. Aha, dobra, okej. Bliźnięta, słuchajcie, tydzień niesie radość, spełnienie, satysfakcję, stabilizację, zwycięstwo, sukces, tak? Rozrywkę i zabawę generalnie tutaj, w tym wypadku. Tu się pokazuje i to jest też jakaś radość, satysfakcja, zadowolenie, spełnienie, bezpieczeństwo tutaj w tym wypadku. Jest to jakaś radość, jest ten tydzień może nawet radosny, tak? Dający szansę na jakieś spełnienie w tym życiu, ale w sprawach pracy zawodowych macie zawiść, plotki tutaj, tak? Jakieś lęki, izolację tutaj generalnie, lęki, obawy albo uzależnienie od kogoś, uwagę na jakąś kobietę, na jakąś osobę tutaj, tak? Tu jest jakaś tajemnica, coś, co jest ukryte przed wami tutaj i być może coś wyjdzie na jaw, tak? Ale to jest też lęk o swoją pozycję bardzo, tak? Tu jest też poczucie smutku, żalu, zagubienia, że nie ma progresu w sprawach finansowo-materialnych. W sprawach partnersko-towarzyskich są nieporozumienia, spory, sprzeczki, kłamstwa. Ktoś coś nie mówi, ktoś coś tu szuka, kręci, zwodzi, tu jest po prostu jakiś dysonans, tak? Tydzień niesie niespodziankę, że to jest brak sukcesu, albo ktoś narazi was na problemy, na szwank reputacji zawodowej, coś, co miało być zwycięstwem, nie wypali tutaj, to może być problem.
Uwaga na jakichś obłudnych ludzi po prostu, tak? Pod każdym tutaj kątem w tym wypadku, bo to jest jakieś nieporozumienie i może być po prostu dużo niedogadywania się w partnerstwie, w relacjach, tak? Możecie kogoś poznać, to mija się z prawdą, kłamie, jedzie na dwa fronty. W tym tygodniu być może coś zyskacie albo coś stracicie po prostu kosztem innej osoby. Ten tydzień może mówić tutaj o tym, że nie jesteście usatysfakcjonowani po prostu rezultatem, tak? W tle jakaś stabilizacja, czy duże pieniądze generalnie, tak? Czy jakiś dom, mieszkanie, coś, na czym opieracie swoje fundamenty, może was rozczarowywać, tak? Lub wy się dołujecie, że jakoś powiedzmy, że tutaj osiągnęliście jakiś poziom i trochę stoicie w miejscu. Być może macie bezpieczeństwo, macie stabilizację tutaj, tak? Albo nawet te duże pieniądze, ale tu się pokazuje jakaś przykrość, tak? Jakiś po prostu żal. Zwróćcie na to uwagę. Dobrze, teraz robimy raczulisia. Raczuliś. Dobrze, kochani, słuchajcie, raczuliś. To jest taki tydzień, który może wam mówić, że jesteście przepracowani, przemęczeni, albo wasze trudy, wasze wysiłki nie spełniają waszych oczekiwań tutaj, tak? Możecie być zmęczeni pracą, mieć za dużo pracy, nadmiar pracy tutaj, lub nie wyrabiać się ze wszystkim tak, byście chcieli. Wasza rutyna, wasza organizacja w tym dniu może być problemem. W najgorszym przypadku to jest strata pracy, zwolnienie tutaj. To jest po prostu takie przemęczenie tutaj i wypalenie zawodowe, że coś wymaga dużo wysiłku, a wy tego wysiłku nie możecie po prostu ogarnąć, osiągnąć, tak? To jest za dużo dla was. To może tu być taki główny, konkretny, po prostu poważniejszy problem. W sprawach miłosnych tutaj tak partnerskich może się pojawić ktoś, z kim piszecie, kontaktujecie się, ale kontakt jest chłodny, wlecze się strasznie tutaj tak, lub utrzymujecie relacje tylko na zasadzie takiej współpracy, takiego przyzwyczajenia tutaj, tak, ale nie ma ani szału, ani polotu, ani pasji. To jest taka rutyna, tutaj się może ewentualnie więcej konfliktów wyciszyć i postawicie na współpracę tutaj, tak, lub poprawi się coś w sytuacji z dzieckiem. W sprawach tutaj zawodowo-materialnych są jakieś oszustwa, kłamstwa, manipulacje, nieporozumienia tutaj, tak? Złe decyzje, nielogiczne plany, tutaj ktoś tu może czegoś nie spełnić, tutaj są jakieś nierozsądne wydatki, źle zaplanowane po prostu, tak? Do których źle być może podchodzicie, a niespodzianką jest po prostu tutaj coś takiego, że w tym tygodniu nie wierzycie w siebie, w swój sukces, albo po prostu wymiękacie i nie możecie po prostu czegoś spełnić, czegoś zrealizować tutaj, tak? Popchnąć do przodu, to was tutaj może bardzo po prostu dołować w tym wypadku. Tutaj tak się coś się pokazuje. To jest trochę czasami brak siły, brak takiej aspiracji, żeby o coś zawalczyć, coś osiągnąć tutaj. Poddawanie się jakieś, generalnie takie poczucie po prostu, że Nie możecie osiągnąć czegoś, na co zasługujecie lub coś, co chcecie tutaj i tu się może okazać u was duża frustracja, nerwy, bo być może, nie wiem, konkurencja się jakaś pojawi, albo po prostu wy się staracie, tyle w coś wkładacie wysiłku, a tu jest klapa. W tle macie jakieś niespełnienie, niezrealizowane ambicje tutaj, tak? Jakieś po prostu bycie podwozem, jakaś przegrana tutaj, manipulacje, uważajcie na stratę pozycji tutaj, tak? Utratę jakiegoś sukcesu nawet. I tu mogą być jakieś spory, nieporozumienia, dużo jakichś takich nielogicznych planów, albo dużo gadania, dużo rozmawiania, a nie ma tej realizacji, więc tutaj po prostu coś, co miałoby wam ewentualnie przynieść jakiś po prostu sukces tutaj, czy coś w tym stylu, no może najnormalniej w świecie po prostu nie wyjść, tak? Nie udać się generalnie tutaj w tym wypadku, więc to może być po prostu problem tu. I tu się pokazuje trochę niedocenianie być może was, tak? Czujecie się może gorsi tutaj, tak, podwozem tutaj, albo ktoś po prostu też, no, przypisuje sobie jakieś zasługi, osiągnięcia, które powinien wam przypisać, tak? I to jest po prostu niespełnienie po prostu, tak? Gorsze poczucie własnej wartości, swojej samooceny i poczucie, że staram się, staram, ale nie osiągnęłam i osiągam tyle, ile chcę. Taki przekaz. Lew. Lew, tydzień dobry na sprawy materialno-zawodowe, obracanie się w nowych kręgach, w nowych sytuacjach. To może być dobry czas na jakieś fajne relacje biznesowo-zawodowe tutaj, tak? Nowe jakieś takie możliwości generalnie tu się mogą pokazywać u lwa. Tydzień dobry na współpracę, na ogarnianie swojego życia, czy może szukanie innej znajomości, innej relacji, rozważanie nowych opcji tutaj, tak? W tym wypadku. I to może być tydzień dobry pod kątem może rozważania nowych opcji, nowych możliwości wyboru, tak, w różnych kwestiach. Natomiast wy macie w tym tygodniu taki problem, że jakieś wasze marzenie nie jest spełnione, macie zwątpienie w życie, w sens po prostu jakichś waszych starań, dalszych kroków tutaj, tak? To was może tutaj strasznie bardzo dołować. I to jest taka karta, że macie zniechęcenie po prostu i takie poczucie, że coś nie ma sensu, tak? Tutaj coś, na co bardzo liczycie, po prostu tak może was rozczarować, tak? I jeśli chodzi o partnerstwo, macie przeciętność, brak współpracy, albo za dużo pracujecie, mijacie się, bo jest za dużo obowiązków, mało czasu. Ta współpraca może być generalnie po prostu kiepska, tak? Słaba. Tutaj takie coś by się pokazywało w tym wypadku. Generalnie. Patrzcie, coś mi tu zadzwoniło. I tutaj, kochani, jeśli chodzi o lwy, to oczywiście to jest pokazane tutaj w niespodziance. Tak powiedziałem, trochę takie zwątpienie w coś, tak jakbyście stwierdzili, że coś nie ma sensu, coś nie jest warte po prostu świeczki, tak? Wy ten tydzień macie bardzo chaotyczny, bardzo zmęczony, bardzo zabiegany tutaj, tak? I może być jakieś odpuszczenie jakiegoś kontaktu, relacji z kimś tutaj, <clears throat> tak byście chcieli się czegoś pozbyć, jakiegoś balastu tutaj, tak? Być może obciążenia tutaj generalnie, obowiązku. Takie coś w tym wypadku by się tutaj pokazywało. I generalnie tutaj możecie być po prostu trochę bardzo w tym tygodniu zabiegani, tacy roztrzepani, roztrzęsieni różnymi rzeczami naraz. To może was po prostu trochę tutaj dołować albo frustrować. Takie coś by się tutaj pokazywało. Jest to trochę taka energia, że Trochę możecie mieć bardziej jakoś tak wyrąbane i uważajcie, żeby się w jakieś kłopoty po prostu tutaj nie wdawać, tak? No jest to takie przemęczenie i chęć po prostu pozbycia się pewnych tutaj rzeczy, ale może być też problem z jakąś osobą, zwłaszcza ze znaków ognistych, że tu jest ktoś po prostu nieodpowiedzialny w tym wypadku. Zwróćcie uwagę, czy za szybko, za łatwo się z pewnymi rzeczami nie poddajecie, albo czy nie, po prostu nie porzucacie różnych rzeczy. Jeśli chodzi o sprawy finansowo-materialne, macie jakieś po prostu ulgę lub pokonanie jakiegoś lęku, jakiegoś zmartwienia, mimo że jest to ciężka karta tutaj, ta, która mówi o takim wałkowaniu, jak się rozwaliło pieniądze, jak się po prostu kasę jakąś wydało tutaj, to możecie mieć taką autorefleksję, że się pogodzicie z pewnymi stratami i tutaj może być finalnie wyjście z jakiejś tajemnicy nawet, tak, czy ogarnięcie jakiejś sytuacji w pracy, albo przestaniecie się czymś przejmować, tak, mimo na przykład ciężkiej czy trudnej atmosfery. Taki może tu być przekaz <clears throat> w tym wypadku. Jeśli chodzi tutaj o pannę teraz, ostatni znak, panna. Panna, słuchajcie, wy tutaj macie taki przekaz dosyć intrygujący, bo tu jest pokazane trochę, że ten tydzień może być u was pełen lęków, pełen trochę zagubienia, wycofywania się. U niektórych to może być popadanie w skrajności, tutaj tak, lęk, strach, po prostu tak, raz w prawo, raz w lewo, takie zagubienie tutaj, tak, niepokój tutaj. Czasami to jest szukanie dziury w całym po prostu tak, albo takie podejrzewanie o różne rzeczy drugą stronę, drugą osobę. W sprawach miłosno-partnerskich macie bezpieczeństwo, stabilizację, spokój, wyciszenie tutaj generalnie. Dobrą bardzo po prostu współpracę. <clears throat> Tutaj się pokazuje takie coś w tym wypadku. I tutaj rzeczywiście jest taka karta jakiejś niezależności, luzu, swobody, czy takiej wygody tak naprawdę w tej relacji. Więc to jest po prostu bardzo tutaj ciekawe. Natomiast generalnie w sprawach finansowo-zawodowych macie pomysł, macie olśnienie, logikę tutaj, tak, wyjaśnioną sytuację tutaj generalnie, taką przejrzystość, klarowność, wiecie co z czym się je, na czym generalnie tutaj stoicie. I to jest taka karta bardzo do takich trzeźwych osądów, trzeźwych po prostu decyzji, kroków. Dobry czas na jakieś decyzje czy jakieś analityczne spojrzenie na sprawy zawodowe. U niektórych to jest pomysł na zmianę pracy lub znalezienie jakiejś oferty albo jakiejś wieści, na które wy czekacie. Niespodzianką jest spokój, bezpieczeństwo, wyciszenie, że macie jakiś grunt pod nogami, jest stabilnie i nie trzeba się czymś bardzo martwić albo czymś bardzo niepokoić czy dołować. W energii ogólnej jest trochę jakaś niechęć do zmian oraz marzenie, bujanie w obłokach, o jakichś fantazjach, lepszym życiu, jakichś wspomnieniach. Być może po prostu to jest taki tydzień, że wy macie bezpieczeństwo, macie stabilizację, ale te fajne wspomnienia, te urocze, fajne, ciekawe chwile tutaj, tak? W waszym życiu być może one po prostu były kiedyś, teraz coś się wypaliło, wygasło tutaj i możecie po prostu no, wracać do tego, tak? Jakbyście mieli jakąś potrzebę po prostu, żeby coś być może przyciągnąć czy zrealizować w przyszłości. To jest takie trochę analizowanie i dumanie, co tu zrobić po prostu, żeby mieć taką bardziej przyjemną, sympatyczną atmosferę na co dzień. Wszystkiego dobrego.
Witajcie, kochani, bardzo serdecznie. Słuchajcie, tam jak ucięło ostatni znak, nie wiem, panny albo ryby, to nie jest to moja wina, tylko to jest wina Facebooka i ograniczeń czasowych. Ja, kochani, z tym nic nie mogę zrobić. Na YouTube macie pełną wersję, tak? Ja specjalnie wstawiam to, kochani, w dwóch miejscach, bo normalnie bym wstawiał to w YouTube, to być może część by nie wiedziała. A część ogląda mnie tylko na YouTube, a część ogląda mnie tylko na Facebooku, więc kochani, zwróćcie na to uwagę. Ja oczywiście Was witam bardzo serdecznie już któryś raz, bo tu już po kolei wstawiam te posty. I teraz mamy generalnie temacik od Wagusi do kogo? Do ryb. Do ryb. Dobrze. Waga. Waga, słuchajcie, tydzień niesie Wam spełnienie, ulgę, spełnienie marzeń, relaks, odpoczynek, radość tutaj, tak? Spełnienie jakichś swoich tam aspiracji, zgody, zadowolenie, relaks generalnie tutaj. To jest takie szczęście jakieś domowo-rodzinne, w ogóle karta jakiegoś spełnienia lub w ogóle jakiegoś fajnie spędzonego jakościowo czasu tu się pokazuje w tym wypadku. To jest ciekawe. Więc w tym tygodniu możecie doznać jakąś ulgę, ułatwienie, takie może nawet olśnienie, bym po prostu mógł tutaj powiedzieć tak w tym tygodniu w waszym życiu. To może być bardzo super tutaj <clears throat> generalnie. I jeśli chodzi o sprawy tutaj, sprawy zawodowo-finansowe, w tym wypadku tutaj, to jest, no to macie komplikacje, tu jest natłok jakichś wydatków, jakichś też inwestycji, tu jest dużo utrudnień, być może spory, rywalizacja, 5 srok za jeden ogon, za dużo rzeczy możecie po prostu zrobić, to jest nieprzychylna, niemiła atmosfera, tu są generalnie kłopoty, tak? Kłopoty mogą być kłótnie, konflikty z jakimiś ludźmi, z jakąś sytuacją, a to jest czasem po prostu walka z jakąś sprawą, która jest przegrana, która stoi w miejscu. Często to jest niezdrowa rywalizacja, napięta atmosfera, tutaj tak uważajcie na intrygi, spiski, żeby was ludzie nie powciągali jakieś po prostu kłopoty, tak, czy tutaj też jakieś spekulacje i tym podobne rzeczy. Tutaj w tym wypadku. Niespodzianką jest po prostu odwrócenie biegu wydarzeń na negatywne tory, tak, niewłaściwe tory tutaj, tak, więc tu możecie być niezadowoleni tutaj. I to jest generalnie trochę walka z wiatrakami. Tu może być jakiś pesymizm, dużo też dysonansów, tak na marginesie tutaj, w tej kwestii. Tutaj się pokazuje i to jest generalnie taka walka trochę z wiatrakami. Tak powiedziałem, coś tutaj może wam nie pójść i może się okazać, że jakoś wasze nastawienie, wasz humor, jakiś, nie wiem, wyjazd się zmieni, będzie odwołany tutaj, tak, i coś wam po prostu to wszystko tutaj popsuje, tak, w tym wypadku. Nie będzie tak łatwo. W sprawach miłosno-partnerskich robota jest przeszkodą lub w sprawach materialnych coś tu się wynormuje. Macie szansę na lepszą współpracę, porozumienie tutaj, tak, dogadanie w sprawach tej miłosnych, więc to już jest akurat na plus i to bardzo. Więc tutaj ten tydzień w sprawach miłosno-partnerskich może wam generalnie bardzo po prostu tutaj sprzyjać, żeby porozumieć się czy dogadać się w sprawach takich praktycznych. Możecie po prostu zacząć się bardziej tutaj porozumieć łatwiej, czy też po prostu zacząć współpracować, tak, żeby się tutaj dogadać. W energii ogólnej macie dużo energii, dużo pasji, ale również taką stagnację, że trochę z dystansem się przyglądacie różnym sytuacjom, bądź macie power, chcecie zmiany, bądź się pojawia nowy facet tutaj, tak?
I to może być taki problem może z waszą relacją, że potrzebujecie zmiany rutyny lub chcecie coś zrobić, coś zmienić, a jednak coś was cały czas po prostu blokuje i trzyma w miejscu. Teraz mamy tutaj generalnie co? Mamy Skorpiona. Skorpion. Skorpion. Powiem tak, ten tydzień niesie to samo co uwagi, jakieś spełnienie, zgoda, szczęście domowo-rodzinne, miło, fajnie, sielankowo, bajkowo, spełniony generalnie tutaj czas, tak, zadowolenie, zachwyt generalnie tutaj się pokazuje w tej kwestii, jakaś radość tutaj, tak, beztroska tutaj, to jest czasami trochę infantylne tutaj podejście, tak, skupienie się na jakichś marzeniach, bujaniu w obłokach, tak, więc zwróćcie uwagę po prostu, czy tutaj wasze podejście do różnych spraw, czy do życia nie jest na przykład za bardzo, czy za mało adekwatne, tak, do danej sytuacji, bo to może być po prostu tutaj problem. W tle są jakieś logiczne decyzje, porozumienie, tydzień błyskotliwy, ogarnięty, logiczny, może spokojny, niosący ulgę tutaj, tak, swobodę, bezpieczeństwo, radość, zadowolenie tutaj, tak, w tym wypadku. I to jest generalnie w tle rzeczywiście taki tydzień logiczny i spokojny emocjonalnie. Tu są dobre karty na relacje z jakimiś facetami tutaj, tak, na jakieś nowe randki tutaj, tak, nawet w tym wypadku. W sprawach zawodowych jest dużo zleceń, nowe pomysły, nowe opcje, może być więcej wydatków, jakieś spotkanie, być może, nie wiem, drinki, rozrywka też się tutaj pojawi, która przeszkodzi na przykład wam. Uważajcie na jakieś bujanie w obłokach, że za bardzo macie takie marzenie, myślenie o niebieskich migdałach, żeby tu się w jakieś pomyłki i błędy po prostu nie wtopić. Jest to bardziej ambitne myślenie, rozważanie nowych opcji, więc jakby staliście w miejscu, mieliście wypalenie, zniechęcenie, brak opcji, brak rozwiązań, tutaj do Was to może przyjść. W sprawach miłosno-partnerskich jest jakieś rozczarowanie, jakaś apatia, zniechęcenie, źle ulokowane uczucie lub czyjeś niedojrzałe zachowanie, albo takie, wiecie, bardzo takie niestabilne, chwiejne po prostu zaangażowanie z kimś w jakąś relację. Niespodzianką jest albo jakiś problem z samochodem, albo z jakimś może nawet wypadkiem, lub coś runie, coś po prostu się tej zburzy, coś się po prostu w tym tygodniu rozwali. Może być takie coś, że to właśnie będzie związane tutaj z sytuacją miłosno-partnerską, tak? I to na przykład Was tutaj może bardziej oczywiście, co? Zdołować, no. Tak to by to wyglądało. Teraz jeśli chodzi generalnie po prostu o strzelca, o, tu się za dużo rzeczy wzięło. O strzelca. Wy macie ten tydzień trochę walkę z wiatrakami, jakbyście za dużo rzeczy na siebie, na swoje barki wzięli, tak? W ten sposób tutaj, tak trochę po śląsku powiedziałem chyba. Tutaj i macie trochę pracoholizm tutaj, tak? Jakąś presję, natłok różnych wydarzeń, obowiązków generalnie, że trochę nie nadążacie. Nie możecie się trochę po prostu wyrobić i to jest takie coś, że nie chcecie gdzieś być, chcecie coś zrobić, ale się przed czymś bronicie, blokujecie, albo stopujecie, albo strofujecie, tak? I to może być tu generalnie bardzo duży też problem, czy takie wyzwanie. W sprawach zawodowych, materialnych macie zły rozwój wydarzeń tutaj, tak? Jakieś nieoczekiwane komplikacje tutaj, tak? No, nieszczęśliwy splot wydarzeń, wypadków tutaj, tak? Generalnie to jest też takie zniechęcenie większe ogółem do tego, co tu się dzieje w waszym życiu, trochę po prostu zawodowo-materialnym, więc to będzie, no cóż, powiedzmy, że jakiś wyzwanie, tak? W tym wypadku i w tej oczywiście tej kwestii, więc na to trzeba zwrócić uwagę. Tutaj po prostu macie złą passę i to może być dużo niefortunnych po prostu wydatków. To jest spadek dochodów, osłabienie waszej po prostu pozycji, zmiany zawodowe tutaj mogą być gorsze, nie po waszej myśli. Za dużo błędów może spowodować po prostu trudności, a nawet ryzyko zwolnienia pracy, tak? No ten tydzień wam nie sprzyja, jest to brak równowagi materialnej, to jest chaos. Niespodzianką jest spokój emocjonalny, jakaś ulga, jakieś bezpieczeństwo lub coś pozytywnego z jakąś kobietą, koleżanką tutaj, tak? A to jest również takie coś pokazane, że być może uda wam się trochę odciąć od pewnych sytuacji czy od pewnych rzeczy i nabierzecie do różnych kwestii po prostu większego, silniejszego dystansu. I to może być dla was bardzo fajne, bardzo na korzyść, tak? To może wam dawać dużo więcej po prostu radości z waszego życia, więc to może być mega na plus. To jest ciekawe. W sprawach miłosno-partnerskich macie kartę zmiany, transformacji. Coś się kończy, tak? Coś się kończy, coś się musi skończyć, żeby mogło się zacząć coś nowego tutaj. I to jest czasami po prostu zakończenie jakiegoś jednego etapu kariery i przejście po prostu w drugi. No i w tej karcie generalnie tutaj możecie rozważać zakończenie relacji albo uda wam się po prostu tą relację przebudować na nowo w tym wypadku. Więc zwróćcie na to uwagę. Niektórzy mogą stwierdzić, że coś dalej nie ma sensu i możecie mieć kryzys takiej wiary i po prostu otworzyć się na zmianę. Wy w tym roku macie jakieś osamotnienie, poczucie braku, czy to materialnego, czy zdrowotnego, czy takie znudzenie życiem, że w tym tygodniu macie potrzebę, żeby się od czegoś uwolnić, odciąć i pójść po prostu bardziej do przodu. Wy chcecie generalnie w tym tygodniu zmienić swoje życie tutaj i postawić po prostu bardziej, uważam, że ambitnie tutaj tak, na siebie. I to będzie taki główny tutaj kluczowy po prostu przekaz. Jeśli chodzi generalnie o koziorożca, koziorożec ma dobry tydzień emocjonalny tutaj, tak? Koziorożec może mieć coś pozytywnego z jakimś mężczyzną, co ciekawe, lub generalnie macie spokój, macie ulgę, bezpieczeństwo, zadowolenie, dobry humor, dobry vibe, tak, tutaj jakąś satysfakcję. No w sprawach miłosno-partnerskich jest jakiś starszy facet, albo jakiś lovelas, albo ktoś chce tylko na seks, nie chcecie się spotkać, to są kłótnie, rywalizacje, karta zdrady, despotyzmu, niemoralności, arogancji, pychy, ignorowania nawet może drugiej po prostu tutaj osoby. W tym wypadku się może pokazywać. To mogą być spory, problemy lub brakować jakiejś pasji. To jest ryzyko, że ktoś może chcieć po prostu was zdradzić, albo to jest taka energia, że kurde, ja to się nudzę, ja to chcę jakieś porywy serca, zmiany tutaj w tym wypadku. Niespodzianką jest oszustwo, lęki tutaj, dołowanie siebie, pesymizm tak naprawdę oraz takie trochę obawianie się, czy bycie w jakiejś sytuacji, w której nie macie do końca wszystkiego ustalonego, wszystkiego takiego jasnego, tak? I to może być dla was problem. Tydzień sprzyja spotkaniu z jakimiś młodszymi ludźmi, jakiemuś nowemu początkowi, nowemu projektowi, być może nowej jakiejś pracy, nowej opcji, tak? Nowym możliwościom. Tu może być trochę problem jedynie z elastycznością, z odnajdywaniem się w nowych rzeczach. Dużo tu może być jakichś lęków, jakichś obaw, które was po prostu będą tutaj obawiały. Chcecie coś zrobić, ale się boicie, albo nie poradzę sobie, nie dam sobie rady. I tutaj po prostu możecie się trochę nie odnajdywać w nowych okolicznościach czy w nowych sytuacjach. W sprawach Zawodowo-partnerskich macie dobry tydzień, macie tutaj wysiłek, wytrwałość, angażowanie tutaj, solidne, mozolne stawianie fundamentów, ale generalnie działacie, realizujecie. Tutaj naprawdę jest bardzo dużo starań, jeśli chodzi o waszą tutaj osobę. To jest ok. I teraz mamy tutaj wodnika, wodniczuliś. Tydzień daje wam niezależność lub bezpieczeństwo finansowo-materialne. Wy w finansach czy w pracy macie kartę nadziei, spełnienia marzeń, jakoś to się fajnie może tu poukładać, więc to jest ok. I tutaj rzeczywiście powiem szczerze, że wy tu macie nawet niezłe karty. W sprawach partnerskich nie wiecie, na czym stoicie. To jest niepewność, podejrzliwość, obawianie się kłamstwa, po prostu tak, intrygi, że druga wasza połówka czy osoba nie jest z wami po prostu szczera, tak? I to może być po prostu tutaj problem. No niespodzianką jest jakiś kryzys wiary, tak? Że ktoś was nie lubi, ktoś wam wystawi złą ocenę, tak? Jest na was po prostu cięty, źle nastawiony, pesymistycznie tutaj w tym wypadku. No jest to generalnie trochę jakiś kryzys duchowy czy jakiś moralny i to jest czasami po prostu takie poczucie, że coś nie ma sensu. Tu jest w sprawach partnersko-towarzyskich coś takiego pokazanego i to jest też problem, czy szukać, czy nie szukać, czy odpuścić. No w sprawach finansowych macie szansę na ulgę, spełnienie jakiegoś marzenia tutaj, tak? I że jest lepiej niż zakładaliście. Tydzień sprzyja niezależności finansowej, pozytywnym zmianom w sferze zawodowej, a niektórzy mogą znaleźć rozwiązanie, które po prostu przyniesie wam długoterminową ulgę w sprawach materialnych. W tle macie to, co miał strzelec. Poczucie braku, osamotnienie po prostu tak, czy za małą ilość dochodów, czy pieniędzy zmobilizuje was po prostu tutaj na zmiany, żeby pójść w kierunku czegoś nowego. Idziecie w nowe, bo chcecie coś więcej. Tu jest pod tym kątem bardzo okej. Tydzień i tak uważam, że jest niezły, ale w partnerstwie może być dużo sprzecznych wypowiedzi, sprzecznych działań i możecie tak naprawdę nie wiedzieć, na czym wy po prostu stoicie i to was może bardzo dołować. Rybka na koniec. Rybka. Powiem szczerze, że wy to macie tutaj ciężkie karty. Ryba ma ciężkie karty trochę, bo w tym tygodniu macie wieżę. Coś tu musi runąć, coś tutaj walnie, coś tu będzie po prostu, coś tu się musi zniszczyć, zburzyć, żebyście trochę może zmienili perspektywę czy patrzenia na różne rzeczy. W sprawach finansowych czy materialnych macie stabilizację, macie taką kartę stagnację, że nie ma ani źle, ani dobrze. To jest taki stan zawieszenia, że nie ma żadnych zmian. Po prostu tak, nic tu się nie realizuje. Niespodzianką jest praca albo więcej wysiłków, lepsza współpraca z ludźmi, z krewnymi tutaj, tak, lub dojście do takiej współpracy z kimś, porozumienia. Ten tydzień burzy u was jakąś strukturę, każe wam coś zmienić, coś po prostu odpuścić tutaj, tak? I to może być tydzień poniekąd dobry, żeby może otworzyć się na zmiany zawodowe, tak, że trzeba trochę inaczej spojrzeć tak naprawdę, bo być może utkwiliście w martwym punkcie, tak? I trzeba trochę inaczej na to spojrzeć i zobaczyć, tak? No, w sprawach miłosno-partnerskich macie po prostu współpracę, macie taki stosunek chłodny, analityczny, zawodowy. No, nie jest to karta, to jest dobra karta może na współpracę, na budowanie relacji tutaj, tak, czy porozumienie się z kimś, ale no nie powiedziałbym, że tutaj jest mowa o po prostu jakichś miłościach, pasjach, jakimś ogniu. Może się okazać, że ktoś po prostu bardziej woli tej pracy albo wy.
I podchodzicie tutaj na chłodno. Natomiast ten tydzień niesie jakieś zburzenie jakiejś struktury albo potrzebę jakiejś zmiany, tak? Być może to jest bolesne, ale to jest taki tydzień, który może powodować u Was też trochę dużo lęków, że możecie przeczuwać, że coś się musi zmienić, coś się tu musi zburzyć i rozwalić. W energii ogólnej jest jakiś potencjał, jakiś entuzjazm, tak? Chęć działania, kroku, być może romansu tutaj, tak? Chęć, potrzeba jakiejś pasji, ognia, natchnienia oraz konflikt wewnętrzny tutaj, tak? I uwaga na jakieś intrygi i spiski. To jest takie coś, że jak macie jakieś komplikacje, dużo takich utrudnień w życiu na co dzień, to wy chcecie z tego wyjść i postawić mocniej po prostu tutaj na siebie. Ten tydzień może być wbrew pozorom taki bardzo zabiegany i bardzo uważam, że i tak konfliktowy, tak? Więc uważajcie, żeby tutaj nie wpędzić się w jakąś po prostu dramę, czy jakieś rozczarowanie. Wszystkiego dobrego, trzymajcie się ciepło, pa pa.